Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco, a dziś, moi drodzy, bawimy się z małą krzyżóweczką I Love Neon Cash, starożytnym skarbem, Fortuną 7, ekstraliniami i moim pierwszym milionem. Ale najpierw bonusik, który dostałam od Micha. Także, kochani, zaczynajmy, a wytrzymajcie mocno kciuki. A nasz bonusik to, kochani, krzyżóweczka XL. To jest prezencik od Radzia, dodał mi ją do naszego miksiku. No i zobaczymy, czy ten nasz sztorm nam tutaj zrobi faktycznie spustoszenia na macie. Także, kochani, zaczynamy zdrapka z numerkiem 29 i trzymajcie mocno kciuki. A pierwsze literki to C i O. Może Wam troszkę większy zrobimy, żeby Wam się lepiej oglądało. O, C i O. No i kochani, w sztormie mamy O, a więc dobrze zaczynamy. A tutaj, no widzę, że O będzie się sypało. Tutaj wpadło w oko i to dwa razy. Tutaj do pomocy nam wpada emocje, kreol, do owocu również podwójnie. Ale C też nie próżnuje. Zobaczcie, mamy C w cechu i to nawet podwójnie. Tutaj w wyborach mamy O i tutaj ostatnie O. Ale jeszcze w emocjach sobie C domarzymy i w owocu również jeszcze jedna literka nam wejdzie. No raczej wszystko. No to wędrujemy na prawo. C i O. I tutaj pierwsze O nam się rzuca w oczy. C również mamy. Ale wygląda na to, że tylko to jedno. Dobra, to jedziemy po kolejne literki. X i S. S-kę znajdziemy w sztormie, a to bardzo dobrze. Z S-ką się troszkę zabawimy, no ale z X-em to chyba tak nie do końca. O, zobaczcie, jeszcze C było. W keksie mamy S-kę, no a X, no niestety nie znajdziemy tutaj. No to na prawo. X i S. S-ki już widzę. Tutaj jeszcze jedna. Tutaj kolejne. No ale z X-em się nie pobawimy. No niestety. F i I. W sztormie nie uświadczymy. Ale za to I jako samogłoska, no to podejrzewam, że będzie nam się sypała po tych krzyżówkach. F-ka również się znalazła. A co słychać na drugiej? F i I. Tutaj już mamy parkę. Kolejne I. Mamy też fryz. Dobra, śmigamy po kolejne literki. J i H. No w sztormie nie mamy.
Ale J jest w wojowniku, a H mamy w echu i w helu. Tu jeszcze J i odbijamy na drugą stronę. J i H. No i tutaj Wam powiem, że mamy problem. I to dość poważny. Ani Jotki, ani H tutaj nie ma. No niestety. Y i U. No w sztormie nie mamy, ale Y za to mamy w wyborach. U w buldogu. I to wszystko. Y i U. No już widzę U. Tutaj we fryzie mamy Y. Kolejne Y i kolejne U. No i tutaj również więcej nie podrapiemy. G i D. G i D w sztormie nie mamy, ale za to G znajdziemy w buldogu. I to jedyna literka, którą tu wpiszemy. Tutaj już widzę zgliszcza. Jest i Ada, jest Sudan, Kongo i Olga. No już literek coraz mniej, ale zobaczcie, jakie teraz fajne literki wpadły. E i A. Co prawda w bonusie nie znajdziemy, ale za to E i A jest bardzo dużo. No to od razu się za nie bierzemy. I tym sposobem nam powstał cech. Od razu mamy tutaj echo. O, było D. Zapewne podpowiadaliście, a ja nie dosłyszałam. A i E, chyba wszystkie. No, zaczęła nam się krzyżowa rozkręcać. No ale dzięki takim fajnym literkom. No zobaczcie, tutaj już mamy pierwsze słówko, jest to Ada. Tutaj A, tutaj E. Do kury kolejne A, do kry, do Olgi, Sanoka, do Sanu. No tak to ja mogę drapać. Zostały nam dwie parki literek. No niepotrzebne to V, ale obok niego mamy B. A zobaczcie, sztorm jak licho wygląda, nie? V i B. No V nie będzie, bo już przedtem jak patrzyłam, to nie widziałam, ale za to B mamy tutaj. W buldogu kolejne B. A po prawej jest na pewno Alba. No i tylko to jedno słówko. No dobra, lecimy po dwie ostatnie literki. Bonusa nie będzie, ale mogą być trzy słówka. R i T. Do sztormu od razu zakreślmy. A tutaj szukamy R i T. Tutaj R-ka do wyborów nam wpadnie. Do krety.
Tutaj T, tutaj T. No i nic więcej nie rozwiniemy. No zobaczcie, tak fajnie wystartowaliśmy. Z cechem i z echem. No ale nic tu już nie dodamy. Ale może dodamy po prawej stronie. R i T. I tak, mamy fryz, jest szafir. Tutaj T, tutaj R. Do kurki nam wpadnie. Tutaj T, tutaj R. Tutaj kolejna z literek i daje nam drugie słówko. Ale trzeciego już nie złożymy tutaj, no niestety. No krzyżówkę mamy przegraną. W bonusie by były 3 dyszki, a my mamy niestety pustaczka. Kontrolna literka już jedna wyskoczyła. No i kolejne to są różne. Także kochani, krzyżóweczka od Micha. No niestety, puściuteńka. No to teraz przejdźmy do mojego miksiku, a tutaj również zaczniemy sobie krzyżóweczką. Tyle, że najmniejszym kalibrem, a numerek mamy 6. Tutaj szybko, gładko pójdzie. No jeszcze może ździebko mniejsza. O. I kochani, trzymajcie mocno kciuki. I i L. No to jedziemy. Zaczynamy od samogłoski, chociaż jej tutaj za dużo nie ma. Tu będzie chyba ostatnia I. No z L-ką też cienko, tylko jedna. E i U. No kolejna samogłoska, a więc tu może się dziać. U również mamy. Tutaj jeszcze E. I kolejne H i F. Dobra, H już widzę. No i poszukiwania skończymy na tym jednym H. P i C. Dobra, P mamy w dyptyku. Cokolwiek to jest. Tutaj mamy C. I zobaczcie, dzięki tym dwóm literkom ułożył nam się piec. J i Y, kolejne literki. To już widziałam Y, ja więc od razu się weźmiemy za nie. Tutaj Y, tutaj Y, tutaj J. I jedziemy po kolejne. G i D. Mamy D tutaj, o, dno mamy w krzyżówce. Tutaj do gada wpadną obydwie. Jeszcze cedr, zdun. I możemy odbijać po kolejne W i R. I tak, jest metro. Jest rewia. O, mamy drugie słówko, kochani, coraz bliżej do sukcesu. O i K, okej. No, mam nadzieję, że będzie okej.
Tutaj o, kolejne z naszych literek. I tutaj ostatnie K, a nie przedostatnie. R-kę mieliśmy przed chwilką. No dobra, lecimy po dwie ostatnie literki, a zobaczcie, jak tu się fajnie ułożyło. R, O, K. Rok. Nowy rok niedawno się zaczął. A ostatnie literki Z i M. No zobaczmy, czy nam tutaj coś rozbudują. Z jest, jest kolejna Z. No mogli dać N zamiast M. No bo my tutaj nic już nie złożymy. Zostajemy przy tych dwóch słówkach. No niestety, zdrapkę mamy pustą. Kontrolne. Różne. A więc krzyżóweczki no dzisiaj się nie popisały. A my przejdźmy sobie do krótszych zdrapek. I Love Neon Cash z numerkiem drugim. No bardzo dawno ich nie drapałam. Teraz dopiero u nas się pojawiły. I będziemy tutaj szukać takiego oto pliczku. No i oczywiście wygrywających liczb. A wygrywać tutaj będą 29, 28, 23 i 33. Trzy dwudziestki, jedna trzydziestka. O, jak wysoko. A my mamy 26, no niestety, 31, 24, 17 i 25. A poniżej 27, 21, 16, 34 i na końcu czekała na nas siódemka, ale siódemka nie wygrywa, zdrapka pusta. No na razie same pustaczki. Ale starożytny skarb może to za chwilkę zmienić. Zdrapka z numerkiem 9. No i oczywiście szukamy w jednej linii trzech takich samych symboli. Trzymajcie mocno kciuki. A my zaczynamy od harfy. Jest piramida, Kleopatra. No druga Kleopatra, jest szansa. A i skrzynia popsuła nam szyk. No to drugie. No tu zaczynamy od skrzyni. Dalej ibis. Łuk. Słońce. No już wiemy, że nie będzie bonusa. Tutaj zobaczcie, wszystko różne. No muszę tak delikatnie, bo zaraz wydrapię kontrolne, bo tutaj są tak poukładane. Dalej mamy wielbłąda, jest statek, mumia, łuk i na końcu dzban. No zobaczcie, wszystkie różne. No to może w grze czwartej nam się powtórzą trzy takie same. No póki co na to się nie zapowiada. No bo zobaczcie, znowu wszystkie różne. A co gra piąta na to? A tutaj niżej się schował ibis. Jest wielbłąd. Słońce. No drugie słońce, jest szansa. No ten trzeci tutaj sobie zostawimy na koniec. A co?
W grze szóstej mamy dzban, jest harfa, papirus, skrzynia. No tu już wiem, że nie będzie wygranej. I gra siódma, papirus, winogrono, ibis, hełm i na końcu piramida. No wszystko różne. I teraz w grze piątej, czy będzie to słońce? No niestety mamy winogrono. No prawie, prawie, ale prawie robi różnicę. Tu by było dwie dyszki. Gdyby wygrywały wszystkie różne symbole, to by były dwie dyszki. A tak w starożytnym skarbie, no nie mamy dzisiaj nic, kochani. No to teraz Fortuna 7, a numerek mamy 14. Szukamy portfela, szukamy siódemki i kochani, nie zapomnijcie o kciukach, byle mocno zaciśniętych. A mamy balsam, jest biedronka, są narty i zobaczcie, mamy siódemkę, a siódemka mnoży razy 2. No to Wam powiem, że już fajnie się zapowiada. Kolejne słońce, plecak i korona. Dalej arbuz, palma. A Wy nie widzicie. No, ta siódemka tutaj mnie tak przejęła. Karta, gwiazda, piłka, chmury, rower. No już zmierzamy ku końcowi zdrapki, ale już ta siódemka mnie tam ucieszyła. Tutaj wygranej nie widać. No i faktycznie do samego końca już nam się nie pokazała żadna wygrana. Ale siódemka jest, a pod naszą siódemką mamy, kochani, 20 zł. No bo dyszkę mnożymy razy 2. Także fajnie, kochani, się złożyło. Kontrolne literki to literki E. No i zobaczcie, już coś odzyskaliśmy i to podwójny wkład na tą zdrapkę. No to teraz zabawimy się z ekstra liniami, a numerek mamy 23. No trzymajcie mocno kciuki. To jest przedostatnia zdrapka. No na sam koniec zostawiłam tą naszą perełkę. No mam nadzieję, że perełkę. A szukamy diamentu i czapki. Diament i czapka. I tak, czapka już jest. Diamencik mamy. Tutaj nic, tutaj nic. O, jest diamencik. Kolejny diament. I na dole już nic. Wiatrak i słoń. Bo zobaczcie, kto tutaj był. No dobra, ale już nie ma. Wiatrak i słoń. Dobra, mamy wiatraczek. A już chciałam kraba dziabnąć. Wiatrak i słoń. Ale zobaczcie, słonia nie ma, wiatraku nie ma, ale diament był. No jest ten słoń na samym końcu. No dobra, to lecimy po kolejne z symboli. Parasol i rolki. Parasol i rolki. No dobra, to szukamy. Dobra, rolka jest. Jest i druga do pary.
A co z parasolem? Parasola nie ma, ale za to jeszcze jedna rolka wpada. A jest parasol. No i tutaj już nic. Dzwon i okulary. I tak, okularkami sobie zaczniemy. Mamy też dzwon. Kolejny okularek. Następne dzwony. O, tak to mogą wpadać. I tu już nic. Piłka i łódź. Piłeczki i łodzie. No i tu już gorzej będzie. Piłka i łódź. No, łódź mamy dopiero na końcu. No, a piłki wcale. Tęcza i korona. No, szukajmy. Tęcza i korona. Tęczę już mamy. Jest i druga. No do trzech razy sztuka, ale trzecia się nie pokazała, a korona tym bardziej. Ptak i arbuz. No te to widziałam. Gdzieś tutaj się czają. Ptak i arbuz. Dobra, arbuz jest. Ptaszka mamy. Kolejny arbuz. O, tutaj nawet parka. Jest i ptaszek. Tutaj nic. I na dole jeszcze i ptaszek, i arbuz. Biedronka i krab. Mamy kraba. Bo z biedronką to mi się wydaje, że nie pogadamy tutaj. Jest kolejny krab, jest jeszcze jeden. I następny. I ostatni tu. No biedronki nie było, a szkoda. Moneta i leżak. Monetka tutaj w centrum, leżak nieopodal. Tu kolejna moneta. No i nagle się urwało, więcej nie mamy. Lody i kości. No lodów też nie widziałam. A oprócz lodów kości. No kości to są, także dobrze. Lody i kości. Kosteczki jeszcze tutaj, a tutaj ostatnia tura kości. No zostało nam 6 symboli. Gwiazda i księżyc. I tak, księżyc mamy.
Jest kolejny. I tutaj, i tutaj. No z gwiazdą, ale zobaczcie, jak tutaj licho, co? 4 symbole do końca, tutaj nic nie mamy wydrapanego. A my szukamy gwiazdy i księżyca. Jest księżyc. Tutaj ładnie się posypały. Szkoda, że bez gwiazd. No dobra, dwa przedostatnie symbole. Kwiat i cytryna. Kwiat i cytryna. Mamy kwiatka. Jest kolejny. O, ta cały czas nieugięta. I tu już nic. No zobaczmy. Dwa decydujące ostatnie symbole. Popcorn i klucz. No uzupełni nam tą linię, co tam prawie nic nie wydrapane. Popcorn i klucz. Dobra, mamy kluczyk. O, i w końcu ta linia tutaj. Dopadliśmy ją. Tutaj popcorn jest i klucz. O, zobaczcie, szkoda, że serca nam nie wpadły, nie? No ile by było linii. Tutaj kolejna ze serduchem. Tutaj mamy serducha. No tutaj to nie, bo sakwy nie było, ale tu jest serducho. No pięknie by było. No ale pięknie nie jest, bo mamy pustaczka. Kontrolne różne. A ekstra linia, no nie dziś, nie dziś. Honor na razie nam ratuje Fortuna 7. Ale zamieszanie na naszej macie może jeszcze tutaj zrobić mój pierwszy milion. Zdrapka z numerkiem 6. I kochani, teraz dopiero mocno zaciśnijcie kciuki. Może i tu będziemy szaleć. A wygrywające liczby: czwórka, 34, 24, 19 i 15. No dobra, to trzymajcie za nie mocno kciuki. O, teraz będziecie widzieć. A ja spróbuję się chociaż jedną z tych liczb odnaleźć. Mamy jedynkę. Jest ósemka. 18, no jeden więcej i by było. 13. A kończymy rząd 17. No w pierwszym nic. Drugi zaczynamy od dziesiątki. Jest siódemka. 42, no stanowczo za wysoko. Ojej, jeszcze gorzej. 23, bardzo bliziutko. No jesteśmy na półmetku. Mamy trójeczkę. 27, 32, 26, no robi się gorąco. 43. No dobra, to zjeżdżamy na kolejny rządek, a tutaj 30. 35, no 34 potrzebujemy. 37, 28, 11. No robi się coraz goręcej, kochani, ostatnie szanse.
A mamy tutaj 16, no nie ma wygrywających. 33, 38, 44 i ostatnie słowo ma 25. Ale kochani, nic straconego, mamy jeszcze bonusa. Jeżeli znajdziemy tutaj kwotę, to mamy wygraną. Ja Wam powiększę, bo w razie tutaj by była super ekstra wygrana, abyście ją dobrze widzieli. Także kochani, w bonusie mamy co? A mamy, kochani, wiśnie. Wcale ta zdrapeczka wiśnią na torcie nie była, bo wygrać nam nie pozwoliła. Także kochani, szybciutkie podsumowanie. A z podsumowaniem nie ma co się rozgadywać, bo jedyną wygraną, jaką dzisiaj wygraliśmy, to była Fortuna 7. Dała nam 20 zł, a więc słoneczka dorzucamy do kolejnego miksiku i widzimy się już jutro. Na jutro przygotowałam bardzo ciekawy miks, a więc kochani, serdecznie Was zapraszam. Jeżeli Wam nasze filmy się podobają, zachęcam do pozostawienia łapki, do pozostawienia subskrypcji i oczywiście z przyjemnością poczytam Wasze komentarze. A teraz już pomachajmy sobie na pożegnanie. Dziękuję za oglądanie i do następnego. No to pa!